A teraz zrobimy taki mały teścik. Znaczy ja sobie zrobię, sprawdzę, jak to wyjdzie w programie. Tu w sześćdziesięciu klatkach kręcę, zwolnię tempo i zobaczymy, jak to będzie się kręciło w zwolnym tempie. Dzień dobry. Robi się ciemno, siedemnasta trzydzieści. Ale ładnie. Coraz cieplej. I tak se wpadłem tutaj do szklarni, proszę ja was. Mówię, nagram coś. Korci mi opieprzyć tego basioka. Widzicie tutaj taki burdel? O, tu, to, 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 to. Chyba to obetnę. Bo to nie wygląda za zdrowo. To co, jak Sławek powiedziałeś, stalewiaszku? Sam do siebie gadam. Wybaczcie, mózg mój jest po prostu zryty. Ale nożyk już mam, wentylator zapierdziela oczywiście. Ale zobaczcie naprawdę, jak tu się zrobiło miejsca ładnie. A, wracając do filmu z trzech kamer, no głupie to trochę było, wiem. Nie wiadomo, gdzie było patrzeć, to oczopląsu, ale Beata mi powiedziała, wstaw jedną kamerę do ptaków. Dobry pomysł, aczkolwiek też o tym już myślałem. I tak wykonam w jakimś tam filmie, że będę se gadał i będziecie ptaki oglądać gdzieś w rogu. Może być tak, nie? <laughs> I co? Miałeś posadzić to. No nie mam siły. Już trochę obeschło. Czekaj, tam miejsce zrobię. Kurde, co jest kartofel, co? To jest kalidora. Czy jak to się mówi? Alokazja. Kurde, a to był taki mały ziemniaczek z tego. No ale jak to wy mi mówicie u stalewiaka, to wszystko rośnie. No nie, czasem nie wszystko. Dobra, tniemy. Robię miejsce, żeby tu się dostać. Ach, kurde. Masakra tu jest. <laughs> I co, w zęby to weźmiesz? O, człowieku. Zobaczcie, widzicie, co tu się dzieje? Po pierwsze to robaczki. Chyba. Tu mamy, że jest basjoo, trzeba będzie tu. Chociaż kurde. Czy to... Basjoo jest odporne. Ale patrzcie, widzicie tutaj takie coś jakby podpsute? Już te inne gatunki już miałyby problem, pewnie środek czarny. A basjoo nie. Basjoo to jest basjoo. Basjoo to jest twardziel nie z tej ziemi. A i dobra wiadomość. Pamiętacie ten odrost? To jest odrościk z Dajao. Kurde, rośnie rura cały czas. Zaznaczałem tu, gdzieś tu, już tyle podrosło gdzieś. Wiem, słabo widać, bo lampa tylko u góry się świeci.
Ale powinno być coś widać. I teraz nie wiem, czy ciąć to dalej. O. Nie, chyba nie będę ciął. Po co, jak żyję, nie? Dopiero będę wycinał. Jak przyjdzie wiosna. Co tu mamy z boku? Tutaj możemy przyciąć. To chyba też jest basioczek. Zaraz zobaczymy. Tak. Basjoo. Widzicie? Te lepsze gatunki już miały problem. Jakby coś takiego było, to ło! Stalewiak! Do wycinki! Zobaczcie, jakie ładne. Zaraz rozwiniemy jeszcze tego liściocha. Pewnie, pewnie co niektórych to interesuje, jak to wygląda. No, to chyba tylko taki początek. Zobaczcie, reszta jest ładnie zdrowiutka. Wszystko git. Wszystko git malina. Papaję wstawiłem. Ko- korzonki nie są pognite. U góry nie zdechło. Mam nadzieję, że się bujnie. Stalewiak, wejdź wyżej. Wchodzę, nie? Wejdź wyżej, co tam? Pokaż z góry. O, patrzcie. Jak myślicie? Będzie żyło, nie? Znaczy się... No ja myślę, że będzie żyło. Ale Sahara. I teraz też człowiek boi się, wiecie, podlewać, żeby to kurde nie pogniło. No szkoda, co? Jakby taka gruba papajka zdechła. Bo ja tu widzę kurde życie. Tutaj plumeryjki. Brugmansja ta potrójna, na razie robalców nie widzę. A tutaj jak zaczęło kwitnąć miesiąc temu, tak już chyba nie zakwitnie. Pewnie Sahar w tym. Jak to się tam nazywało? Wianecznik. Spoko. Palma madagaskarska, tak? Dobrze pamiętam? Zobaczcie, jak to się dobrze trzyma. Nie no, o Jezu. O Jezus, jak sucho ma. Dlatego pewnie obsychają liście. Aczkolwiek ona fajnie wygląda, jak są oberwane te liście od dołu i tylko zostaje u góry czapka. Typowy ogrodnik, nie? Palucha wsadzi wszędzie. Patrzcie. Maurelasek. Następny liścik wypuszcza. Na razie nie widać oznak zakwitu. A tam z tyłu? O, zielonolistny. Też ładny liść popierdziela tam na środku patrząc. Dobrze jest. Szkoda, że nie mogę wam pokazać go ze mną. Jakoś tak, kurde, jakie to jest. Puść.
Stalewiak, spadnij! <laughs> Stalewiak nie spadnie. Łeb mnie boli, ale kontrola jest po piksach. Teraflu, zatoki czy coś i żyjemy dalej. Uwaga! A, go przyciągnę jakoś. Chodź, malutki. Zobaczcie. Wyjdzie to? Jakie to jest sprytnie wielkie? Żeby jeszcze się tak rozłożył. Będzie burczeć przy prądzie? Nie wiem, czy mnie tam mordę widać. No ale fajnie to wygląda, co? No taki malutki listeczek. A w ogóle to o czym dzisiaj... W ogóle jak nazwać ten film? Sam nie wiem. Wlazłem. Takie byle co, ale zawsze sobie zobaczycie. Wiecie, że jak ja to mówię, dla mnie to kartofle wszystko już, nie? Ale z wiosny będzie łogień. Ojejku, już się nie mogę tu szczerze doczekać. Już teraz coraz dłuższe dni, a jak marzec skoczy, to naprawdę już zacznie szajba bić. Bo tak to mówię, traktuję jak kartofle. To wszystko. Tylko trzeba wiedzieć, co i kiedy wysadzać, nie? Co tu się dzieje? Wiatrak popierdziela. Ale grzejnik gorący. Ła. Wchodzimy do tego durnia. I dupa. Nie rośnie. Wejnte kochol nie rośnie. To jest bardzo zły znak. Przykro mi. Samemu mi, Sławek, przykro ci, tak. Czyli nie pojemy sobie bananów za szybko. Coś czuję, że dopóki uda się bez tych nasion bananowców pojeść, to minie kupę lat. Naprawdę, żeby jeszcze miał w szklarni warunki tak siedemnaście nocą, a za dnia z dwadzieścia cztery, to byłoby szybciej pewne. A ta, wtedy by się opłacało doświetlać, rozumiecie? I w ogóle. Co tam moich kurczaczków? Nic nie będę dzisiaj pokazywał. Nagram osobno jakiś tam program. O, zobaczcie. Tutaj. Widzicie? Tu była kropeczka i tu zaznaczyłem. Mało tego, to mało, mało nie miał za dużo korzeni, ale to wsadziłem i rośnie. O, tu tak samo zaczyna rosnąć. Także skulenciki są wypasione. O, dzióbeczki mają. Będą żyły. Ciekawe, jakby posadził tak, czy też będzie rosło. Znając życie pewnie tak. Dobra. Sorry, że takie byle co. Ale tak nagrałem, no.
Jak to fajnie te kwiatki się trzęsą, a to są te ska-, skarniewickie. Dobra. Wiecie, co mi się marzy? Kamera tak z dwu-, dwieście czterdzieści klatek na sekundę. O! Wtedy to bym mógł tak by widział, jak łopaty się powoli kręcą. Albo timelapsik lepszy i w ogóle zwalniać można. Nie no, kozacko by było. No ale <laughs> duży koszt jest takiej kamery. Dobra, dziękuję bardzo. Trzymajta się. Pozdrawiam z tego oto dużego miejsca. Już mogę ręką machać. Jest dużo miejsca. Na razie. <laughs> Zdycham. Znacie jakiś sposób na zatoki? W dwa tysiące trzecim roku miałem punkcję robioną, bo robioną. Dwa dni od śmierci mnie brakowało, wyobraźcie sobie. No ale teraz efektem jest to, że to się nawraca. A jak się nawraca, to ja po prostu nie mam siły. Z dwa dni chodzę do tyłu. I żona mówi, jedź, zapisz się, zrób prześwietlenie. Teraz pytanie do was, czy ktoś z was, kto tu ogląda, miał do czynienia z zatokami, czy jechać, czy nie. Żyję, to dwa dni, tam z trzy, cztery razy w roku mnie rąbną, powiedzmy, i tak wiecie, no słabość człowiek czuje. No. I krzaki dziś miałem tam niedawno robić, powycinać, nie mam siły. <laughs>